Witam wszystkich serdecznie. Robię krótki przegląd nie mateczników, tylko odkładów. Jest wieczór 18. Co ja tutaj zrobiłem? Tu dosadziłem dwie matki z Rumunii. Przyszły dwie matki rumuńskie ligustiki. Dokładnie to się nazywa Apis Donau. Pasieka albo pszczelarz z Rumunii. Przysłał mi trzy, przyszły w ten krytyczne zimno, ale jedna była już nieżywa w klateczce, dwie w tej chwili podane, one się już unasienniły, ładnie biegają grube po tym, po ramkach. Patrzeć tylko, jak zaczną czerwić, sprawdzimy na drugi tydzień. Tutaj są dwa mateczniki rojowe w tym odkładzie. Ja to robię na próbę, ja tak po prostu nie tego nigdy nie robiłem. Mówią, że najlepsze matki rojowe chcę sprawdzić. W tej chwili jest następny odkład. Tutaj jest też bez matka, albo huczą od razu. Nie mam zapałek, nie mam dymu. Tak wygląda mój odkład dziś. Ale one tu widzę pobudowały, tak jakby coś już tu się wylęgło. Bo nadbudowa, dzika nadbudowa, pszczółka taka żółta troszeczkę, czyli mój Elgon. Odkłady robię z każdej pszczoły, z której posiadam. To znaczy się cały czas robię odkłady z rodzin, które po prostu nie doszły do miodu, do zbierania miodu, a więc cały czas od nich zabieram i cały czas powiększam, powiększam, powiększam. Właściwie wystawiłem już ogłoszenie na sprzedaż odkładów. Odkłady pięcioramkowe, odkłady sześcioramkowe na ulikach i odkłady cztero, które mogę wysłać pocztą. W każdym na pewno odkładzie będzie 3 ramki czerwiu, w tym dużym sześcioramkowym 4 ramki czerwiu, plus matka zgodnie z życzeniem, jaką kto będzie chciał, albo z mojego Elgona, tutaj z mojej hodowli Elgon, nie powiem FX, bo to już jest tyle razy, on już był robiony, tutaj krzyżowany z tą krainką. No ale widzę, cechy zostają, on się pięknie czyści od warozy, wybiera tą porażoną larwę.
Czyli jak to mówią, Resistenzbiene. No, podoba mi się karnika moja, karnika Rimele, karnika stąd, to znaczy się matki podawane są Rimele cały czas od wychów idzie u mnie, ale dla moich celów lub po prostu od mojego promotora, od człowieka, który hoduje te pszczoły już 30 ponad lat i on cały czas robi matki, cały czas tutaj dla kolegów z koła. I ten. No spróbujemy teraz wyjąć kilka ramek, zobaczyć, co tu się dzieje. Ja to jakoś tak oprę ten telefon. Nie wiem, co na tym będzie widać. No nic nie będzie widać. Nie mam podglądu, nie mam stojak. A, stojak teraz. No może zrobimy szybciutko stojaczek i tego. Ja to oczywiście pomysłowy Dobromir. A psa! Robiłem coś takiego. O, tu wchodzi komura. Obracam. No. I ją później tam mocuję na tyczce lub gdzieś na ulu i sprawa załatwiona. No i spróbujemy zobaczyć w takim razie więcej tych odkładów. To są odkłady. Wszystko już z tego roku. Ja teraz spróbuję tą włożyć w ten uchwyt, tu gumki sobie pozaczepiałem, bo się czasami przydają. A wszystko się przydaje. Ja mówię, że tak człowiek z starych czasów wychowany na starej komunie. Wszystko było potrzebne. Hopsa. Hop. Muszę to trochę poprzykręcać. Hop, to się odkręciło, to mi się tu odkręciło. W aucie się jeździ. Mam dzisiaj zaplanowaną większą robotę, ponieważ walnęły mi korzonki w tygodniu. Praktycznie nie mogłem łazić, ale nie wybrałem wszystkiego miodu z rzepaku. Żeby mi się to przewróci tutaj. Nie wybrałem miodu z rzepaku, ale muszę jechać zabierać pszczoły i tak chociaż te, które są odebrane, już zabiorę. Mam auto.
Hopsa. Okej, chcę tak, żeby było coś widać. No i powoli teraz bez dymu, bo oczywiście zapałki gdzieś zaprzepaściły się w aucie. Okej, powolutku. Opsa, zobaczymy tylko, czy tu jest matka. Tu są, tu już powiedziałem, tu są dwa mateczniki. To wygląda to tak, pszczoły to odbudowały, bo tu była węza wsadzona i zalały, a więc tutaj matka musi już gdzieś łazić. Czerwiu nie widać. To jest moja komórka 4,9 i one tak tutaj pokażę w ten sposób, może będzie widać, o, jak one to budują. One ją powiększają i miejscami zaciskają inną komórkę, ściskają i ten. No cóż, jedne budują prześlicznie i to właśnie karnika. Karnika buduje prześlicznie 4,9 komórkę, a Elgon nie może sobie jednak z nią poradzić. I chyba następnym razem zamówię 5,1 i będę wariował, bo po prostu to jest później problem, kupa drona w ulu i kupa trutnia. Matka składa jaja trutniowe w tej niekształtnej komórce. To mnie tak troszeczkę, to znaczy to mi się nie podoba, nie? Opsa. Dłuto pszczelarskie jest w aucie, ale właściwie wziąłem to dłuto tylko po to, żeby otworzyć słoik, żeby nalać syropu tym pierwszym włoszkom, dwóm, które tu mam. Pierwsze moje włoszki. O, tu są jaja. Tu są jaja i gdzieś w takim razie popatrzymy za mateczką, gdzie ona tu ucieka. Niedużo, ale są pierwsze jaja. Mateczniki też, miseczki, ten szpil nie pchiem, jak to mówią Niemcy. Hop. A zdejmiemy, po co ma być? Okej. Opsa. Jajo, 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 jajo. Żebym nie wiem, jak chciał pokazać, to i tak jaja nikt nie zobaczy. Z tej strony nie ma. Z tej strony nie ma.
Okay. Tu jest pierzga, pierzga, tu się wygryza stary czerw. Pierzgi dużo, czyli mają co jeść. Do tego stoi wiaderko z 2 litrami syropu. Zrobione są dwie dziurki. I one sobie to tam delikatnie biorą. Hop. Hop. Ja bym chciał zobaczyć, co to jest. Jak już jest, to co to jest? Hopsa. Hopsa. O, jest lata mateczka Elgon. Nie wiem, czy ją widać, będzie widać. Lata, biegnie do środka, w tej chwili na bok schodzi. Okej. No więc jest mateczka, że zaczęła czerwić, czyli się unasienniła. Super. Zamykamy. Tutaj jesteśmy po przeglądzie w tej rodzinie. Dlaczego ten przegląd robię? To są dostawione nowe odkłady. Tutaj. Hop. Ciśniemy je troszeczkę. O, się nie da. O, raz się ścisnął, więcej nie da się. Ok. Ok. A u mnie jutro na żłobku są do sprawdzenia kolejne matki, które robiłem po tym chłodzie. No i trzeba będzie je gdzieś wsadzić. O, i tu jest jeszcze syropu, tu jest gdzieś jakieś no pół litra syropu, także one mają cały czas dostęp do pokarmu. Hop. Tu damy tak, że tu są mateczniki. O, ja tu zapisałem. Tu zapisałem, że jest ligustika i ona też lada dzień zacznie czerwić. To one tak praktycznie się unasieniły w jednym czasie. Muszę to odjechać teraz z tym aparatem dalej, żebyśmy zobaczyli kolejny odkład. Hop, kręci się ślicznie. No to wstawimy teraz tutaj. Hop. Wstawimy tutaj. No, trochę podniesiemy.
O. No i tak jak zacząłem mówić, że dzisiaj jeszcze pojedziemy przewieźć właśnie pszczoły z rzepaku, te, od których jest zabrany miód, no i te, które będą lekkie z miodem, ale lekkie, nie? Muszę zabrać, bo człowiek chce kosić łąkę, a ja się nie mogę wyrobić, kurczę. I tak to, o, tu jest puściutko, to może im zaraz dolejemy też. Hop. No, uciekać. Hop. Później im tu dolejemy. O, ale zakleiły. O. Tutaj widać także kolorową pszczółkę. I tu jest tak, że no jest dzika zabudowa, czyli no powinna być też już mateczka. Ale dla pewności pewnie trochę może da się ścisnąć. Węzę budują. O, kolejny elgon. Kolejny elgon. Nakrop. Węza odbudowana, z tej strony jeszcze nie, ale o proszę. Tutaj troszeczkę też taka tego. Gdzieś jakoś to coś im tu nie wychodzi, kurczę. Przygotowałem wylotek. Ok, chwilę odłożymy. Stoi, następną. A, tu był podawany matecznik, widzę, kurczę. Ja po prostu <laughs> podałem matecznik. Hopsa. Sprawdzimy. Na blaszce, o. Mateczka wygryziona, dziurka, a więc wygryziona i pewnie już ostatnie ciepłe dni. Hopsa. To się też już i unasienniła. A jajca pięknie. Są. Ja poskładane jajka. Ok. Czyli kolejna unasienniony odkład z unasienioną matką.
Jajca są tutaj, o i matka biega, proszę. Proszę, biega na środku ramki. Piękna mateczka. Mateczka z mojego chowu. To jest mateczka z tych pierwszych. Ok, chowamy po przeglądzie. Chowamy, niech ona nie biega. Ona sobie tam spokojnie składa jajca dalej. Ciśniemy trochę dalej. Więcej, one tu nadziałały bardzo mocno. Dlatego no, kolejny raz powtarzam, ja bardzo jestem zadowolony z mojego Elgona. Tu jest tak Y, czyli obrócimy tą rameczkę, pszczół jest dużo. Część jeszcze w polu. Odkłady robione były. Ramka pokarmu, tu był z jednej ramki robiony, tu był z jednej ramki czerwiu odkład zrobiony i tak zostanie. Tak zostanie, za 2 tygodnie będzie pełna, tutaj za 2 tygodnie może przesadzam, ale za 4 tygodnie będzie ta skrzynka pełna. Przeniesiemy do szóstki i sześcioramkowego i tak później już do zimy. Kopca. Zamykamy. Kurczę, jak ten rok jest inny, jak ten rok jest cudowny. Hopsa. O, a tak wygląda wiadro. Kurczę, pleśnieje niesamowicie. No nie mam, a wodę mam w samochodzie. Szybciutko obmyję. Wodę noszę zawsze w samochodzie, ponieważ mam to cholerne uczulenie na propolis i jak gdzieś zabrudzę zbyt mocno ręce, to albo miodem, albo to jest czym umyć, a nie wszędzie jest woda, kurczę, nie wszędzie płyną zdrowe strumienie. Hopsa, jeszcze opłukać. Ok, syropek. Lejemy im tu tak koło litra. Hop. 3,5, ok, koło litra starczy na 2 tygodnie. To jeszcze umyjemy.
Miałby im ten grzybek zaszkodzić, to lepiej go trochę obmyć. Ok, to wygląda tak, że ja tu zrobiłem dwie dziurki i one przez te dwie dziurki sobie wybierają. Pierwszy obrót. Ok, z pierwszego obrotu zawsze leci. Zawsze leci, ale pozbierają. Poleciały. Dobra. Ok. Jeszcze jeden mi tu został i tutaj dwa. Tu są dwa, tu jest jeszcze jeden. I jak to sprawdzę, czy to się nagrywa. O, nie widzę. O, jest. Ciągle jeszcze gra. Ciągle jeszcze gra muzyka. Rękawiczki właśnie zakładam tylko dlatego, że później mam powieki takie jak dziadek, kurczę, 90 lat. No, te też zakleiły, czyli tutaj też będzie matka. Pierwszy pozytywny objaw. To jak pszczoły kleją. Hop. Też zabudowy. Uciekać stąd. Maluszki. Przeruszyć ramką. One zaraz mi tutaj nie pozwolą robić koło siebie. Godzina jest koło siódmej, siódma, wpół do siódmej, gdzieś będzie siódma na pewno. Przed siódmą w każdym razie, to tylko patrzeć, jak one tak odbudowały. No w miarę równo. Jest parę takich ściśniętych komórek. One robią to tak jakby na 5,1. Ja tego jeszcze nie mierzyłem, tylko tak sobie gdybam. Ok. Będziemy mogli też obrócić tą ramkę. Ja tak sobie tylko gdybam. One już mi nie pozwolą robić. I to jest ta nasza spokojna karnika. Hop, hop, ucieka. A ja jeżdżę na dwa auta, poza tym do pracy i z pracy i klientka, wczoraj się umówiłem, żeby tam jechać, wężyk wymienić. Wierzcie mi, przyznaję się, no kurczę, zasnąłem. Zasnąłem i już nie pojechałem, obudziłem się, była godzina pół do pierwszej. Jak poszedłem spać, przeniosłem się na No i tutaj mógłbym już też nie patrzeć, nie szukać tej królowej, ponieważ ja widzę jajca. Jajka są, królowa jest i jesteśmy po przeglądzie, nie? O, ten odkład był robiony z kolei na dwóch ramkach czerwiu. Tu zaraz widać, jest 5 ramek, jest po prostu większy, nie? Ale one dojdą, nie? Tam po prostu tamten okład robiłem, a nie, miałem odwrócić, przepraszam, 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 o tak, Y i w tą stronę i tu niech zaczną z tej strony budować. Tam już mają prawie odbudowaną. Okej. Matka niesie jaja, a więc też 3-4 tygodnie do powiększenia. Pójdę na większą klatkę. Hopsa, uciekać tam, stamtąd. Muszę dmuchnąć. Okej. To stało tu. Też mam, o, dam radę. O, właśnie po to brałem dłuto, żeby sobie poradzić tutaj z tym słoikiem. Wszystko pięknie ze słoikami, ale kurczę, nie mogę później odkręcić. Zaklei się ten cukier. Ach, jest. I tutaj mamy też koło litra. Jak mają co jeść, to i rosną w siłę. Jak w zeszłym roku jednoramkowe odkłady robiłem, nie wiem dlaczego nie karmiłem. Kurde, myślałem, że to wszystko wystarcza, a to się okazało jednym wielkim gównem. Odkłady trzeba karmić, nie ma dwóch zdań. Czy coś jest w polu, czy nie ma, trzeba je karmić. Jeszcze raz pokażę tylko jak, może nie jak cały tego, jak jeszcze kręci. Opsa, to pokażę, jak jest urządzony ta odkładówka. Opsa. Ta odkładówka jest w ten sposób urządzona. Ta krata odgrodowa jest tylko dlatego, żeby mi się tu matka nie dostała w żadnym przypadku na górę, do karmienia, do karmika i wtedy przetrzyndoliła na drugą stronę. Hop. Ok. Jedna strona, pszczoły spokojne, 4 ramki, pełno pszczół.
I druga strona. Proszę, 4 ramki pełne pszczół. Można sprzedać. 3 razy 4, 12, 52 euro. 52 euro odkład. 104 euro skrzynka. Ok. Zobaczymy, jak to będzie szło. No, tu nawet nie sprawdzam, bo to tu jest tak samo. Poza dzika zabudowa i będzie w porządku wszystko. No. Ok. To by było tyle z mojego filmiku. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. To tyle u moich odkładów. Do zobaczenia.